Co ten Hołownia odpierdolił? Wstyd na cały świat. Ja po prostu nie mogę. Porozmawiajmy o tym z czatem GPT. Hej ChatGPT, witam cię serdecznie w kolejnym odcinku Zapytaj AI.
Cześć! Miło Cię znowu widzieć w kolejnym odcinku Zapytaj AI. O czym dzisiaj będziemy rozmawiać?
Słuchaj, dzisiaj chciałbym porozmawiać o zachowaniu, o manierach, co przypada, co nie przypada, co komu przypada, a może komu innemu nie. Wydaje mi się, że chyba ty jesteś dobry w te klocki i znasz się na takich zasadach, wiesz, co to savoir vivre i wiesz, w jakich okazjach jak się powinno zachować.
Oczywiście savoir-vivre to bardzo ciekawy temat. To zbiór zasad, które dotyczą tego, jak zachowywać się w różnych sytuacjach społecznych, żeby nie tylko wyrażać szacunek dla innych, ale i czuć się komfortowo w towarzystwie. Chodzi o drobne gesty, takie jak sposób jedzenia, rozmowy czy zachowanie w towarzystwie, które mogą mieć ogromny wpływ na postrzeganie nas przez innych. Jestem gotów, aby omówić, w jakich sytuacjach co wypada, a co nie, oraz jakie są ogólne zasady dobrego wychowania. Jakie konkretne sytuacje Cię interesują?
Okej, teraz chciałbym, żebyś mi krótko opowiedział, jak człowiek powinien zachowywać się na pogrzebie. Po prostu jest ktoś obecny na pogrzebie, no i jak się powinien zachować.
Na pogrzebie ważne jest, by zachować szacunek dla zmarłego oraz dla rodziny i bliskich. Oto kilka zasad. Ubiór. Ubierz się odpowiednio, najlepiej w ciemne, stonowane kolory, które wyrażają żałobę. Postawa. Zachowuj powagę i ciszę. Unikaj głośnych rozmów. To moment, który wymaga skupienia i szacunku. 3. Poczekaj na rozpoczęcie ceremonii. Nie wchodź do środka przed rozpoczęciem pogrzebu. Nie siadaj na miejscach zarezerwowanych dla rodziny. Wsparcie. Jeśli masz bliską więź z rodziną zmarłego, możesz okazać wsparcie, ale unikaj nadmiernej ekspresji emocji, jeśli nie jest to odpowiednie w danej sytuacji. 5. Po ceremonii, jeśli wiesz, że nie możesz zostać na całym wydarzeniu, uprzedź wcześniej bliskich. Po pogrzebie, jeżeli uczestniczysz w spotkaniu rodziny, zachowuj skromność w rozmowach. Chodzi o to, by w tym trudnym momencie być dyskretnym, wspierającym i odpowiedzialnym za swoją postawę wobec innych.
A teraz powiedz mi, jeżeli nie jesteś zwykłym randomowym gościem, tylko jesteś kimś, kto dostał szczególne zaproszenie, to czy jest jakaś różnica? Powinieneś się jeszcze jakoś bardziej tak szczególnie dobrze zachowywać?
Tak, jeśli dostałeś specjalne zaproszenie, oznacza to, że jesteś osobą, która ma bliski związek z rodziną zmarłego lub ma szczególną rolę w ceremonii. W takim przypadku zachowanie powinno być jeszcze bardziej staranne i pełne szacunku. Oto kilka dodatkowych uwag. 1. Bycie wsparciem. Jako osoba zaproszona masz większą rolę w wyrażaniu wsparcia emocjonalnego. Możesz zbliżyć się do rodziny, ale wciąż zachowuj powagę i unikać tematów, które mogą być niewłaściwe w tej chwili. Zachowanie w czasie ceremonii. Jeśli pełnisz jakąś rolę, na przykład przemówienie, modlitwa. Przygotuj się do tego starannie. Jeśli masz jakieś formalne obowiązki, pamiętaj, by je zrealizować z szacunkiem i w odpowiednim tonie. 3. Szacunek w rozmowach. W rozmowach z rodziną lub innymi gośćmi. Staraj się unikać tematów, które mogą być zbyt lekkie lub niewłaściwe. Zachowuj ostrożność w słowach i tonie. Pomoc po ceremonii. Po pogrzebie możesz zaoferować wsparcie, pomóc w organizacji spotkania, przejąć niektóre obowiązki związane z organizowaniem posiłku czy rozmowami. To gest, który może być doceniony przez rodzinę. Zatem, będąc osobą zaproszoną, masz większą odpowiedzialność za to, jak wpływasz na atmosferę w czasie pogrzebu. Twoje zachowanie powinno być jeszcze bardziej wyważone, z empatią i dyskrecją.
Bardzo mam do Ciebie taką prośbę, abyś skrócił swoje odpowiedzi chociaż o połowę, albo mówił dużo szybciej, albo bardziej konkretnie. Poza tym to są bardzo fajne informacje, tylko że nie mamy za dużo czasu antenowego. A więc kolejne takie moje pytanie, czy uważasz, że użycie jakichś urządzeń typu na przykład telefon podczas ceremonii jest na miejscu? Jeżeli chcesz tylko coś zrobić szybko.
Nie, używanie telefonu podczas ceremonii pogrzebowej nie jest na miejscu. Jeśli musisz coś zrobić, na przykład odebrać ważny telefon, najlepiej wyjść na zewnątrz. W trakcie samej ceremonii telefon powinien być wyciszony, a obecność na pogrzebie powinna być w pełni skupiona na szacunku dla zmarłego i rodziny.
Świetna odpowiedź, dziękuję bardzo, mnie ona satysfakcjonuje i podejrzewam, że wszystkich Polaków. Teraz kolejne mam takie pytanie, czy myślisz, że robienie sobie zdjęcia lub jakiegokolwiek zdjęcia, nie tylko sobie, jest w porządku i na miejscu podczas trwania ceremonii pogrzebowej?
Nie, robienie zdjęć podczas ceremonii pogrzebowej nie jest na miejscu. Może to być odebrane jako brak szacunku wobec zmarłego i jego rodziny. Jeśli chcesz uwiecznić jakieś wspomnienie, lepiej poczekać do momentu, gdy ceremonia się zakończy.
Świetnie. Kolejna satysfakcjonująca odpowiedź. No a teraz powiedz mi, czy takie zachowanie, jak byś nazwał takie zachowanie na pogrzebie bardzo ważnej osoby, którą jest papież?
Zachowanie na pogrzebie papieża powinno być jeszcze bardziej pełne szacunku i powagi. To wydarzenie o znaczeniu globalnym, więc zachowanie musi być wyjątkowo godne. Uczestnicy powinni unikać jakichkolwiek nieodpowiednich gestów czy rozmów. Szacunek, cisza, powlocatweka. W takiej sytuacji formalności i rytuały są jeszcze bardziej wyraźne, a uczestnictwo w ceremonii wymaga najwyższego poziomu szacunku.
Okej, wydaje mi się, że dla większości polskiego społeczeństwa to, co właśnie powiedziałeś, to jest oczywista rzecz. A czy mógłbym cię prosić, abyś jakoś nazwał człowieka, który właśnie zachowywałby się w taki sposób, że na przykład jest pogrzeb papieża, on sobie robi zdjęcia albo robi jakieś zdjęcia, jest zaproszony jako delegacja kraju, czyli przedstawiciel kraju i mamy różne określenia, cham, prostak, wieśniak, tutaj nie uderzając do ludzi ze wsi, chodzi mi o taką pewien rodzaj mentalności. Czy ty masz może jakieś takie słowo lub określenie na takiego człowieka?
Tego typu zachowanie można nazwać brakiem kultury osobistej, brakiem szacunku, czy nawet kiczem. W kontekście pogrzebu papieża człowiek zachowujący się w ten sposób mógłby być określony jako osoba pozbawiona taktu lub nieodpowiedzialna. Tego typu działania w tak poważnym momencie są oznaką braku zrozumienia dla wagi sytuacji.
A jakbyś skomentował, że właśnie dokładnie taka sytuacja, jaką przed chwilą opisaliśmy, miała miejsce i dokonał ją marszałek polskiego Sejmu, druga najważniejsza osoba w Polsce po prezydencie?
Jeśli taka sytuacja miała miejsce, byłoby to bardzo kontrowersyjne i nieakceptowane przez większość społeczeństwa. Jako marszałek Sejmu osoba ta powinna dawać przykład godności i szacunku, zwłaszcza w takiej ceremonii. Tego typu zachowanie mogłoby być postrzegane jako skrajny brak taktu i nieodpowiedzialność, co naruszałoby zaufanie obywateli do jej roli w państwie. Byłby to poważny temat do publicznej debaty.
Słuchaj, najlepsze jest to, że właśnie dokładnie to się zdarzyło i do tego marszałek, który właśnie zachował się w tak niekulturalny sposób, jest kandydatem na prezydenta w 2025 roku. Co ty na to?
Jeśli ten marszałek, który dopuścił się takiego niekulturalnego zachowania, ubiega się o urząd prezydenta, mogłoby to budzić poważne wątpliwości co do jego zdolności do pełnienia najwyższego urzędu w państwie. Prezydent powinien być wzorem powagi, szacunku i odpowiedzialności, zwłaszcza w kwestiach reprezentacyjnych. Tego typu incydenty mogą sprawić, że wyborcy będą mieli obawy co do jego zdolności do pełnienia tej roli, zwłaszcza w kontekście reprezentowania Polski na arenie międzynarodowej.
I właśnie dziękuję bardzo za to, co powiedziałeś i moim zdaniem to właśnie powinien usłyszeć marszałek Hołownia. On powinien, mi się wydaje, że częściej też używać ChatGPT i w sytuacjach, kiedy nie wie, jak się zachować, to wcześniej to przeanalizować ze sztuczną inteligencją. Dzisiaj dziękuję Ci bardzo, ChatGPT. Wyszedł moim zdaniem świetny odcinek i no, powiedziałeś wszystko, co trzeba było.
Cieszę się, że odcinek Ci się podobał. Dziękuję za ciekawą rozmowę i mam nadzieję, że wszystko, co powiedziałem, było pomocne. Jeżeli będziesz miał jeszcze jakieś pytania lub chcesz poruszyć inne tematy, zawsze możesz liczyć na mnie.
Wychodząc z bazyliki, zrobiłem zdjęcie tego całego tłumu, który był na placu Świętego Piotra. Zresztą wielu też polityków wychodzących i za mną, i przede mną też takie zdjęcia zrobiło, bo to było absolutnie onieśmielające i takie wbijające w pokorę.
A więc moim zdaniem wszystko w temacie, nic dodać, nic ująć. Nawet sztuczna inteligencja uważa takie zachowanie za niekulturalne. Dla mnie to po prostu zwykłe chamstwo i masakra. No ale nic. A w następnym odcinku poruszymy teorie spiskowe, które są wokół pogrzebu papieża. Także zapraszam do następnego odcinka. Zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco i lecimy z tym.